A więc y, jesteśmy na pierwszej arenie. W sensie jeszcze nie, ale o Boże. Tutaj na Kokscrafcie działa niebo na arenach. Na Hypixelu nie działało. Niestety bądź niestety. Niestety pierwszy mój kontakt z tym teksturpakiem się nie nagrał, bo O B S, O B S jest, bo O B S jest bombastyczny. Dobra, nie, nie idzie mi dzisiaj to klikowanie, więc może nie będę się próbował nawet go glitchować, bo to nie ma sensu. Brawo, jesteś niesamowity. No nieźle. Mam nadzieję, że złoty do mnie nie przyjdzie. I, i tak, diamenty to lapis lazuli. Ja nawet nie idę w jego stronę, on już się zaczyna do góry budować. No dobra. Czekajcie, może sobie, żeby to lepiej wyglądało w replay modzie, zwiększę sobie trochę render distance. A, i on się zwiększył tak, że się nie zwiększył. What the... Aha, czemu ja... Co? A, złote jabłko to po prostu jabłko. No dobra. No cóż, no, no bywa i tak, no. No niestety. Jak coś na Hypixelu ani, ani razu nie widziałem tego nieba.
Hey champ, that's really interesting. Next time, keep it to yourself.
Niesamowite. Okej, masz makro, rozumiem. O, zginął. No dobra.
Life could be a dream if I could take you up in
Jak możecie zauważyć, każdy... To, to nie jest Hypixel. Halo, Feder? <clears throat> G G. Pomyślałem, że chociaż raz zagram coś innego i jesteśmy na Skywarsa. Wow. A więc witam na pierwszej arenie. No nieźle ci poszło. Już mogę spróbować go zabić. Może. Jakim cudem on nie zginął? O, co jest?
Jezus, ja go drewnianym mieczem zabiłem. O, co jest? Czemu się wszystkie trapdory zniszczyły? Czemu on, nie wiem, zamiast się bić z gościem, który go bije, to on się bije ze mną.
If I could take you up in paradise up above, if you would tell me I'm the only one that you love, life could be a dream. Sweetheart, hello, hello again. Shaboom and open, we'll meet again, boom. Ding dong, ding dong, a lang, a lang, a lang.